Siemaneczko ludziska, z tej strony Tanas. W dzisiejszym odcinku gramy Spintiresa, jest się ze mną JArro, MafiaSolec
Siema.
Elo.
i Dawidek.
Carson Nelson.
W dzisiejszym odcinku wyścigi, jak widzicie, tutaj na samym próg mapy, tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów. Pokazuję pierwszy ten i kto chce odliczać, chłopaki.
Trzy, cztery.
To ja na wstecznym miałem.
Ja też.
<laughs>
Eee!
Łe.
O kurwa!
<laughs>
O nie!
Leżą.
No z gazem, kurwy!
O Boże, po...
To, e, to już jest wasz problem, gościu.
O ty kurwa, fuck, Dawid.
Dobra, Bolek, F jeden,
Chodź.
Łe.
Nie, nie warsztat, stój!
warsztat, czekaj.
Ja się wyciągnę.
Stów.
Jebani, ty, ale grają nie fair. Ludzie, wiecie co macie w komentarzach teraz napisać, nie?
Łap to.
Jak ja to wytnę. <laughs> Łe. <laughs> Sorry, ja...
Oni kurwa gadali, że nie pomagam, ale w takiej sytuacji, żeby nie pomóc koledze.
Tanas! Kurwa, wyciągaj mnie teraz. Wyciągaj mnie do chuja.
Nie wiedziałem, że ty staniesz, gościu.
Łe, jakie
Obrócę się,
Co
uszkodzenia dostaję.
obrócę się.
zrobił gościu?
Andre...
Dobra, czekaj.
Ale dostał gościu.
No dawaj.
Ale oni kurwa grają nieczysto, co?
E.
Dobra. Łap.
Jedziesz?
No chłopie zaje... No gdzie? Silnik zgasł, kurwa.
Łe.
Dogonimy ich. Poczekaj, kurwa, nie mam.
Stary, ale jak ja, ja będzie szybko, jak ja się, jak ja wyjadę
<laughs> Jak go ciągnął.
Dobra, to
E, nie, nie
warsztaty.
bierz.
ciągnij mnie.
Czekaj.
O
Czekaj.
Czujesz?
kurwa. Zjedź tu, szybko.
Łe.
Kurwa.
Dobra, też biorę.
Łe, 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 nie,
Czekaj.
Ja też się z tepam, dawaj, jedziemy.
nie, łe. <laughs> Nie!
Tepaj się, Dawid. Jazda, kurwa.
Dobra, kurwa, szybko, Tanas.
Microphone muted. Microphone activated.
Na razie nie.
Dawaj, dawaj.
Jechałem.
Szybko, kurwa.
Ja, Dawid, jedziesz?
Jadę, jestem za tobą, no.
Na dziurę, dawaj tam.
Microphone muted.
Jedziemy za nim.
Jak my jesteśmy, kurwa, za wami.
Microphone activated.
Jak za nami?
No właśnie.
Dobra.
Dawaj, Dawid.
Ale spakaliście, panowie. Mogliście normalnie ten.
No bo Jarka z góry zepchnął, gościu.
Dobra. Pomóc nam.
On mnie zepnął z góry, kurwa.
Huh.
Ten se stanął na rogu i pach. Ja takie, jadę rozpędzony i takie pach. <laughs> Spadnie. Pozdro sześćset, Andre.
Dawid, jesteś za mną, widzisz mnie?
No tak kurwa pirazo oko, coś tam widzę, ale dobra.
Nie zapierdalaj na tych zakrętach, nie?
Łe.
Nie słuchaj go, deptaj po pełnej.
A, spoko, gościu.
Andrek, poczekajcie, tu tak samemu trochę nudno jechać.
Nie ma opcji, ja ci poczekam, kurwa.
No kurwa, gościu, jak wy na nas nie poczekaliście.
Wy nam żeście nie pomogli.
Ale we dwóch byliście.
Oj, chuj!
I chuj, nie będziemy czekać. <laughs>
Kurwo.
Co żeś zrobił?
No kurwa, lekko zakręt mi zarzuciło.
Łe, łe. Gdzie teraz?
Czekaj, masakra. Zaraz, muszę pozaznaczać.
Ej, jedzie Tanas, paruwa.
Pakuj walizę.
Nie wiem. Dobra, jedź no.
Dobra, je. <laughs>
Kurwa, mój strzela na wszystkie strony.
Tanas pojechał w lewo, czyli już źle pojechał.
Nie, mógł pojechać dobrze, chuj,
Chciał się nabrać. Chciał
Ja dobrze poje...
dobra.
się, nie. Chciał się nabrać.
Tam się mapa kończy, tam się mapa kończy, gościu. <laughs>
<laughs> Ja jak zwykle ostatni.
Nie, co to jest takie kurwa wesołego.
<laughs>
Jak ja spadłem na lód znowu, kurwa.
Ja pierdolę, mam, mam stary dziewięćset uszkodzeń. Tu, ty skręcaj.
Łe.
Oj, tu, w lewo.
Gdzie?
Jebana noc, kurwa, nic nie widać.
To jedź, prowadź ty.
Czekaj, bo mi zgasł. No tak mi przyjebałeś, że mi zgasł.
Jak ty żeś źle sprzęgło puścił, przyznaj się.
Nie, nie odpali mi już.
No nie pierdol!
Nie, poczekaj, odpala. Jest, odpalił. Za drugim. Dobra, jazda, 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 jazda. Jak on strzela w każdą stronę, stary, z każdej dziury.
Tak normalnie?
Dobra.
Ale jak on jebany kopci, co?
Ręczny.
Też.
No mój na czarno już.
Tak normalnie, walderki. Czy gdzie ja jestem? Zgubiłem się chyba.
Siemaneczko, ludzinka.
Jedziesz za mną?
Z tej strony PewDiePie.
No siema.
Nie, Dawid, nie jeździ błotem. Staraj się omijać jak najwięcej. Dobrze pojechaliśmy.
Ja pierdolę, no.
Jak tam Tanas? Łe.
Dobrze.
Wjebałem się, Andre.
Jo?
Czekaj, czekaj. Dobra, wyjechałem. Kurwa, jak te kamienie mnie stary ten.
Ja poczekam tu na ciebie na lewo.
Aha, ja już tu jestem, to super. Gitara siema.
Ło kurwa, Tanas już. My jeszcze trochę. Dobra, chodź przed Jarkiem, żebyśmy chociaż byli.
Gdzie ty pojechałeś? Na lewo, nie?
Chodź, tak.
Prze, wy będziecie przede mną, jak jestem na lodowisku, kurwa.
Łe. Ja też jestem na lodowisku. Tu jakiś...
A, źle tam sfakałem, sfakałem tam, Dawid.
Wy jesteś z drugiej strony.
Dobra, tu jest wjazd jakiś. Se wjadę.
Co to jest koniec mapy? Nie.
Uuu.
Jedziesz? Widzisz mnie cały czas?
No jestem za tobą.
Jak mnie stracisz ze wzroku, to mu.
Ze wzroku.
Nie wierzę, przy dziewięćset sześćdziesiąt sześć jadę, stary, rozumiesz?
<laughs>
Uszkodzeń. Tak mnie kurwa na zakręcie wyniosło w drzewo, ale ten samochód jest sfakany pod tym względem.
Aha, dojechałem już.
Widziałeś, się cofniesz?
Ale najlepsze jest to, że masz tyle uszkodzeń, a prędkość dalej masz tą samą jak przy nowym samochodzie.
No.
Lol.
A kurwa weź.
Ja już dojechałem, czajcie walderki?
Tylko fakt, że strzelam jak Sylwester, jeszcze bardziej.
Ale stary, jak on też idzie pod górę, chłopie, zobacz.
A weź se wyłącz lot i bokiem zobaczysz.
Jaro, ty jesteś idealnie koło nich. Jaro, dawaj, dawaj, dawaj tym lodem, gościu.
On lodem jedzie?
No. Po waszej lewej jest.
O kurwa, to zaraz będzie szybciej, ty.
Ty, widzę Jarka po lewej jest na lodzie, stary, idealnie. My lepiej mamy, bo on musi pod górę podjechać.
Łe! Popatrzyłem się, bym się zjebał, Andre.
Jaro, tam, Jaro, tam dalej masz wjazd taki po prawej będziesz miał.
Dobra, no właśnie pilnuję tego wjazdu.
Pa, widzę Jarka.
Gdzie?
Idealnie po lewej stronie, jedna z, musisz dobrze przed drzewa się przypatrzeć.
Widzę, kurwa, idę jak Pershing teraz.
Nie patrzę, stary, bo kurwa wykurwię w drzewo.
Nie, nie ma wjazdu.
Jest, tu jeszcze trochę, jeszcze trochę, za tym rogiem tam. Jeszcze, to przy
Jesteśmy przy tym, a no
Dobra, my już tu jesteśmy, dobra, my już tam.
samym normalnie będzie. Ale to nie tutaj, przecież do tej drogi, gościu.
Wiem. No to już na drodze?
Dobra, pod mostem przejeżdżam.
Mostem jedziesz?
Pod mostem już.
Przejeżdżam pod.
Dawaj, dawaj, bo on jedzie szybciej trochę.
Jaro, tutaj będziesz miał po prawej, za niedaleko, niedaleko już.
O, my na drodze teraz pójdziemy.
Dobra, no to idźcie, nie?
Tu po prawej, po prawo, prawo, prawo. Jaro.
Gdzie on jest?
Dawaj, dawaj, on już jedzie tam, już teraz go nie widzimy, bo ja przejechał lodem pod mostem.
Zuzia, cichutko.
Chuj, Jaro.
<laughs> Dobrze, wyścigi.
Jaro ostatni, Jaro ostatni.
A Jarek tu wjeżdża.
Ta. Elo.
Łe.
Oj, zajebał jeszcze, <laughs> kurwa.
<laughs>
Ty będziemy tak bolkiem odbijać.
Dobra, ej.
<laughs> Pa.
Eee, kurwa.
Pa Jarka, pa.
Ej.
Ale się wjebał w niego, Andre.
Teraz do tego celu po prawej?
Trzeci!
<laughs> Mówisz?
Jakiego celu po prawej?
Czekaj, dajcie sobie okej, okejkę na...
No, no nie, <clears throat> nie każdy.
A dawajcie do... A widzicie te paliwo na środku mapy?
No.
Czekaj.
No.
Dawajcie do niego może.
Dobra.
Czekaj.
Że tam nas nie było.
Mhm. To trzeba zawrócić.
Co lecimy? Ja tu chyba lodem pojadę, pato.
Ej, gościu!
Japa.
Ja pa koniu?
Wsteczny, ręczny poszli.
A, Dawid zawrócił, kurwa. On jest ode mnie z teamu, Dawid, kurwa. Tak, Dawid, nie?
Ty. Dawaj, teraz pak, jedziemy.
Dobra, cztery, start.
Tamten już pojechał.
E, w prawo mogliśmy tu zjechać. Jedź w prawo, jedź w prawo.
Kur...
Kurwa!
O chuj to mu... Ja...
Łe, łe, jaro, łe. We dwóch, we dwóch, nie, nie. <laughs> O Boże, <laughs> leży, leży.
O ja pierdolę.
Patrz, dobra.
O Boże, dawaj Jaro, dawaj
Patrz, le,
Dawaj, dawaj, Jaro.
Dawid.
je, żyje, żyje, żyje.
Dawaj, dawaj. Pa, wyjebali się i żyją.
<laughs> Żyje gościu. O Boże, ile uszkodzeń, ty. Nie, nie, nie dużo.
Ja nie wiem gdzie jechać.
Jaro, jak skacze dzik wariat, ty.
Ten nie zaznaczył.
Nie wiem jak jechać, kurwa.
No to masz zaznaczone czy nie?
<laughs>
Dobra, mam. Teraz zaznaczyłem już.
Łe, jaki most, ty.
Siemaneczko, ludziska.
No cześć.
Co to jest, taki lód?
A, jak to zajebałem przedtem.
No może, chcę... <laughs>
O Jezu.
Nie, fajnie to wygląda.
No kurwa taka
Konkretnie.
Taka kra lodu.
kra, nie?
Tylko teraz weź to znajdź, ty.
Czekaj, wyłączam tu blo- tą blokadę.
Dobra, ja już widzę chyba. To tu nie podpier... Boże, jak mój strzela, dziewięćset osiemdziesiąt dwa uszkodzenia, ja jadę.
Dobra, czyli zaraz gdzieś wykurwi i będzie po bolku, czyli mamy wygrane, no wygrane mamy.
Dobra, po bolku, dobra, bolek. Dobra.
Dawaj Dawid za mną tam.
Jak ja mam pakt z Jarkiem teraz, hopie.
<laughs>
Ty masz za dużo uszkodzeń.
To niezły.
Nie ryzykuję.
E! Hamuj, wie...
Łapa w dół.
Gdzieś ty pojechał?
Jedź za mną, to wygra.
No chyba ci jaja swędzą.
Tak, masz tam jechać.
Nie pierdol!
No to ja mam pa... Dobra, sam będę miał pak.
Jadę z Tanasem. Tanas pakt, nie?
<laughs> Teraz?
No.
Ej, chuju, to mi nie chce jechać.
Ty, Tanasa nie mogę skręcić, Andre.
No to weź ten blok wyłącz.
Wyłączyć czy włączyć?
No, wyłącz gościu. I na ręcznym tam. Na dziurę.
Jak my to wygraliśmy z Bolkiem, Bolek pakt, nie?
No co ty, jak my zobacz sobie z Tanasem robimy.
Jedziesz za mną, czy nie?
Tak, wjeżdżam, wjeżdżam pod górę teraz.
Czy konkretnie? No to dobra.
Dobra, patrz jak ja tutaj widzę jakąś ciężarówkę rozwaloną.
Ej! Patrzę.
Jak my wygrali to z Tanasem, mamy nowy pakt.
No na pewno. Tak, wyście to wygrali, tak.
Pa, jest paliwo, bez kitu, jesteśmy.
Jak ty kurwa...
Jak kurwa jesteście?
Tutaj gdzie ta ciężarówka owalona jest, tutaj to paliwo jest.
Zaraz zobaczymy, czekaj, ja tam jadę, bo...
Nie, tam jest ta ciężarówka.
Ale oni są na dole, oni nie są na paliwie.
To my tu paliwo mamy, gościu. Ty.
Nie, na dole jest jednak ta ciężarówka.
Jak będziesz się przy... <laughs>
Ja
E, to mnie
Jedź za
pierdolę.
wychujałeś, kurwa.
mną, to wygrasz!
<laughs>
To Bolek...
Nie. To nieźle.
Przy takich uszkodzeniach dobre i to.
Mariusz.
Powiem wam...
To dobre i to, jak ja jestem ostatni, ja byłem drugi, kurwa.
Idę podriftować Tanas.
Łe. Dawajcie spróbujemy.
Ja pierdolę, mogłem lodem jechać. Mogłem go nie słuchać.
JArro, widziałeś pakta, zmieniłeś i przegrałeś. <laughs> Pa, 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 pa. Patrz, patrz, patrz mnie. Pa. U.
Ale drift. Łe! O Jezu!
Ty weź, stój tu, bo przyjadę, powiem, że wygrali. Pa, koło tej ciężarówki spróbuję bokiem, pa. Łe.
No zobacz, zobacz.
A ja nie.
Ale wyjebał.
Jak idę bokiem?
Widzę.
What?
O Boże, patrz jak leci.
Stary, zbugowało tu coś. Jebana karakańska jak leci.
Gdzie wy kurwa... A, tu jesteście, widzę was.
Patrz, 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 patrz.
Chujowo.
Gościu. Ty driftu nie widziałeś.
Patrz teraz, zobacz co tu się robi, pa. Pa teraz, Andre.
Pa Alejandre, patrz.
O Jezu, słupek, słupek. Łe, łe, łe,
Patrz Alejandre.
Boże, Jarek, kurwa, spiruet.
łe, łe.
O Boże, pa.
Tańczę z gwiazdami, kurwa, a nie, będę w kółko jeździł, się kręcił, kurwa.
Ej, widzieliście co tu jest na wprost?
Pa. To.
Jak kurwa statki zamarzły na niebie?
Jak statki na niebie.
Łe, Andre. Ale
Sąsiad
Patrz teraz tego
wjechałem.
jedzie w ciebie.
drifta.
Dawaj linkę, zobaczymy, czy się da rozjebać.
Ja widzę, gdzie jesteś, Marian?
Za wami. Patrzę tego drifta, Andre.
No i chuj rozjebał mnie do końca.
Jak breakfast! Dawaj na linkę cię wezmę, kurwa, nie.
Jebno... Rozumiesz? Jebnął mnie, nie? A to i tak nie masz punktu naprawcze, to mnie napraw.
Ty da się na taflę wjechać?
Nie mam, ty też masz przecież, kurwa.
Nie mam. Nie wiem czemu u mnie nie ma.
Czy spróbuję wjechać, pa.
Ja nie mam, mam.
O kurwa.
Patrz!
<laughs>
Patrz! Łe, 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 stój!
Kurwa, gościu, jesteś mi winny chuj, kurwa, punktów.
Dawidek, dawaj linkę, Marian.
Dawaj linkę.
Czekaj.
Zara.
Ciągnij Bolka do tego.
Patrz.
Pa, ten go ciągnie. Ciągnij go do celu. O Bolek, ty chyba odpaliłeś, nie?
Ta, bo mi ten naprawił mnie.
No, chyba, że tak.
Dawidek, dawaj, Marian.
Czekaj.
Ciągnięcie linki. Normalnie zrobimy.
E, musimy wyjechać. Jedź Jaro do siebie, przed siebie tu, przed siebie.
O, wiem gdzie to.
A, w lewo chciałem, żebyś pojechał.
A tu nie dam rady wyjechać.
Jak nie?
Wjechalibyśmy.
Mówisz, to wiadę.
Jaki drift, Andre. O kurwa, z tysiąc uszkodzeń.
Ty tu będzie dobry.
Dobra. Po mnie.
Pa,
I need
Nie mówiłem, że wjedziemy?
jak poszłem, ty.
help.
Pa, jak odkryję cel normalnie.
Tu lód jest.
Jadę po Dawidka.
Wiem, próbuję.
Gdzie on jest?
Ale jaka fizyka, kurwa, że na lodzie jak to czuję.
Gdzie Dawid jesteś?
No, wyjechałem, musisz mnie podnieść.
A cię pcham, Jarek.
Gdzie? A tutaj leży. <laughs> Jedźcie, man, Marianki. Muszę was minąć.
Kur.
E, wyciąg nas kurwa, nie minąć nas.
Ale mi przyjebał.
Sam, sam się wyjebałem.
I...
<laughs> Nie wierzę, osiemset uszkodzeń. Z tłumnika ich strzela.
Dobra, czekaj, weź odepnij linkę. Ja się przypnę do drzewa, tu ty się też wypniesz, tu i wyjedziemy.
A włącza a, blok dyferencyjny.
Tak.
Ej, I need kurwa help do chuja, Mariola.
No jadę. Łe.
Uj.
Bujaj się tu na lewo i prawo, no, dawaj.
Czekaj. Dasz rady się... Łe!
Tak, tam.
Czekaj, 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 bo mam linkę przypiętą. Łe!
Co?
Łe!
<laughs> Elo. <laughs>
Siema!
To dobrze, powiedz mamie, żeby cię wzięła.
E, bo drzewo!
<laughs> Na sukę wjechał.
Dawaj, Dawidek. Dawaj.
E, drzewo!
David.
Zuziu, cicho.
Dawaj, David.
<laughs> Ale dymy konkretne. Czekaj.
No tu.
Pozdro, że mnie tu podniesiesz teraz. Ja pierdolę.
Dobra, idzie.
No Hanse.
Kurwa, my się zbugujemy zaraz.
No co ty?
Cześć, Andre Pato. Na pyrkę.
A nie, błoto się już robi, stary. Zapadam się.
Cześć. Andre Pato. E, nie mogę ci zepsuć, szkoda.
Jest! No i chuj!
Je. <laughs>
O ja pierdolę!
A ja biję w drzewo.
No czekaj, to na tego przyspieszę.
Mhm.
O Boże, jakie tarło, stary, nasze opony to już kur...
Ty, ale jakim cudem? A ty jakbyś podjechał bardziej tutaj do tego?
Stary, ty mi wbijasz oponę, kurwa, w ten...
Łe!
Tylnie drzwi cały czas.
Łe!
Ale wiesz czemu jestem? Bo ja biję w drzewo.
Nie pierdol.
No.
O Boże.
Czekaj. Czekaj, wyjedźmy trochę. Do przodu jedź, kurwa.
Nie, bo to jest błoto rozkopane za bardzo.
Ale wiem, no ale mi pchasz na drzewo.
<laughs>
Łe! Pa, prawie, prawie.
Ale bombę dostał.
Chodź tu.
Się rozładowało znowu, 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 znowu.
Masz. To nie, że znowu.
Dobra, dawaj.
Aha. Przyjebałeś mnie w drzewo, stary, i awaria silnika sto procent.
Dawaj, Dawid.
Nie odpali nawet.
Ja nie mam punktów.
A ja nie odpalę. O Boże!
Jak ja leżę też.
O Boże! Zbugo, o kurwa! Wyłączony samochód nawet da się napierdalać.
Ja obie rozjebałem. Ja pierdolę. Cześć.
Rozjebałem auto na sto na tysiąc procent. Nie dam rady, ja już nie zrobię. Ja nie pomogę już.
Ja niestety też już nie. Leżę kurwa do góry nogami jak Sasha Grey.
Jak ja tepam się na warsztat i driftem będę wchodził.
Wora, Tanas.
Jadymy z kurwami.
Andre, nie postawia cię.
Dawajcie na lód trochę podriftujemy teraz tak jak u Jarka wtedy. Tepajcie się na warsztat i jedziemy. Jedziemy na ten sam lód co wtedy.
Łe.
Czekamy tam na was. Cipeczki.
Ale gdzie?
Na lodzie.
Tam co wtedy. No i tepnij się i...
Jak ja bym przeciąganie liny zrobił i zakończył odcinek Mariusz.
Ale to mam się tepnąć, jo?
Tak.
Tak, tepnijcie się, naprawcie się i jazda.
Ja biorę nową furę, Andrzej, kurwa. Jadę się zatankować.
Ale kurwa to rzuca.
Ej, podnieś mnie!
Co on odpierdolił?
Ej, Alejandre! Podnieś mnie, Alejandre!
<laughs> Co zrobił?
E!
Ale musisz mnie zaczepić tak za dach i pociągnąć, żebyś mnie nie wyjebał znowu. Jak ty chcesz mnie podnieść tak?
Nie wiem, Andre.
Gdzie wy żeście pojechali?
Na wprost, jak wyjeżdżasz z tego. Ej, nie, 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 za na dach, gościu.
No gdzie za dach, Andre?
No masz tam za dach, ale ty musisz stać za mną, a nie tak jak stoisz.
No co gdzie?
Na lodzie jesteście, czy gdzie?
Ja tak.
Ale Alejandre, ale Alejandre.
Co to chcesz zrobić, powiedz mi?
Nie wiem, czy wyskoczyć, kurwa, czy nie?
No wyskocz, ja wyskoczyłem.
Ja bo zobaczę aż to, ja bo zobaczę.
Jak Amada Małysz, kurwa, wyskoczyłem chłopie.
Dobra, ja wyskoczę.
No dobra, dawaj.
Ja nie będę peniał, kurwa.
No dobra, to daj. No pokaż, jak wyskoczysz. No i co teraz?
I na cztery łapy skoczę.
Dobra, dawaj.
Patrz, Jaro, pokażę ci skillsa.
Nie, uważaj, Tanas, odsuń mi się.
Poczekaj, bo on przypierdoli w ciebie. Schowaj się.
Dobra.
Gdzie on skacze?
Tutaj, no tu.
Czekaj, no jadę.
Ja go nie widzę.
Chyba dobrze, nie wiem.
Bolek, postaw mnie na koła.
No właśnie jadę, chyba to zrobię.
Ty, a dobrze jadę?
Tak, na wprost miałeś wyjechać.
No tak, i cały czas prosto, nie?
Tak.
O Boże, ten nie, ten gdzie się...
To on nie pojechał tędy chyba.
Co za kurwa aparat.
Na wprost! Jak wyjeżdżasz z tego. Nie skręcić w prawo.
No i poje... No pojechałem.
Nie, ty pojechałeś tam, gdzieśmy się ścigali pewnie.
Dawaj, Andre, bo czasu nie ma.
No kurwa, Andre.
Jarek.
Nie, czekaj, Bolek mnie postawi. Chyba kuma o co.
Nie, no kurwa, no zamiast czekać na mnie, to dziś wyjebaliście.
No, patrz.
No i co teraz?
To nie jest kuma.
No chyba nie bardzo.
Jadę bokiem.
Kurwa.
Ja nawet nie wiem, gdzie wy jesteście, kurwa, Andrzejek.
E. Nie umiecie mnie nawet podnieść, goście.
Boże, ten mi drogę zajechał jeszcze.
Poziom wody mi pisze, ty nie dotrzymasz.
Serio, ja jestem tutaj? Ja pierdolę. Stójcie tam, gdzie stoicie. Jadę do was.
Pierdolnij go. Jebnij go teraz tak, dobra, ja mu jebnę.
Gościa, zaraz kończę odcinek normalnie.
Kurwa.
Łe. Wiksa, wiksa.
Dobra, wiesz co będzie szybciej?
Dobra, chuj do...
Jak ja się tepnę na warsztat, bo Dawid...
No, no bo jest ciężko, on jest za ciężki jebany.
Tak. Bo Dawid te...
Dobra, czekam na Dawida, jak pierdolnie skok życia.
Dobra, to ja się tepnę też na warsztat.
Dobra, to ja też i wtedy będę skakał. Albo nie, ja poczekam i zobaczę, jak będzie to skakać. Tanas, chodź tu.
Poczekaj, bo ja też jadę szybko.
Ja będę
Chcę,
Tanas, chodź.
przed...
zoba... Chcę zobaczyć, jak on skoczy.
Ja pod tą wyskocznią będę stał, będę patrzył, jak będziecie skakać normalnie.
No chodź, gdzie ty jesteś?
Ja na lodzie wracam tam.
No to szybko, szybko dawaj, bo oni już jadą.
Jak chcę zob...
To już gościu, już tam jestem prawie.
Ty miałeś popatrz, na wprost pojechać, kurwa.
No i pojechałem.
Ty pojechałeś, kurwa, w prawo i pojechałeś ten.
O, ale...
No co ty, jak ty jesteś Andre?
Ale zakurwiłem.
Andre, Alejandre.
A tu wprost, ta, bo tu jest droga, no faktycznie.
Dobra, czekamy na ten skok, Dawid.
Dawajcie.
Chodź.
No jedź, jadę, jestem za
Ja patrzę.
Patrzysz?
tobą, JArro.
Ta, patrzę.
Dawajcie.
Dobra, dobra, patrzcie i musi... O, o, o kurwa, kurwa!
W prawo skręć Tanas. Skręć w prawo Tanas.
<laughs> Nie trafi.
Ja pierdolę, nie trafił, ty! Nie, to Tanas jedź do tyłu, bo jest lepiej widział, tak jak Jarek się stał.
Dobra, skaczę, skaczę, Alejandre.
Pa, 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 jedzie, patrz, patrz, nie trafi.
Patrz, następny!
Pa, pa.
Oj chuj!
<laughs>
Jest Małysz jeden!
Dobra, drugi skok.
Dobra, kurwa, no fartem ci to poszło.
Ja mam wiatr pod narty.
E, Mariusz.
Dzięki, Tanas.
Zajechałeś mi drogę.
<laughs> Japa.
Pakuj walizę.
Ja myślałem, że Dawid nie ogarnie tego.
Łe.
Dawid nie ogarnął, podpowiedzieliśmy mu po prostu.
Gościu, ja bym nie ogarnął, jak ja normalnie przekozak jestem.
Ale idzie ty.
Jak mój stary to Małysz.
Konkretny Małysz.
Jakiej on pizdy dostajesz, jak robisz tak?
Jadę. Teraz ja.
Dawaj, Tanas, jedź.
Łe.
Wiatr pod narty trzy i dwa.
Łe, łe.
Pana Jara śmiał się ze mnie wracamy, kurwy.
Pa, Mariusz. Łe.
Tanas zawis, ja pierdolę.
Nie, jest git.
Ale on dostaje pizdy, nie? Jak lecisz bokiem.
A papa nie trafi, patrz. <laughs>
Aha. No pojebane uszkodzenia.
O kurwa!
Wszyscy przy...
Jaro, konkret! On dostaje właśnie takiego pierdolnięcia, jak ty skręcasz.
Stary, przy takich laczkach to kurwa każdy by dostał pierdolnięcia na lodzie.
Patrz, Andy. Andre, pa.
Gdzie te kurwa karakany są?
Prosto.
Pana Jarka jak obróciło.
E! Kurwa, o lakier, chłopie, gościu.
O Boże. Łe.
Wiesz to jak byku.
Patera, Andre, pa!
Pa Marian.
Eee! Dobra.
O, Bo- o Boże!
Dobra. <laughs>
O kurwa, co poszedł?
Uciekaj, uciekaj, łazo.
Uważaj! Patera, pana wola.
No to ja wykontruję.
Dobra, Tanas nie wypłaci się już.
<laughs>
E!
Dobra, Marian. Pajaka, patrz. Łe.
Slalom gigant, kurwa.
Dobra, jeszcze tam dojadę do pachołka i kończę. Normalnie.
Dobra.
O Boże, gdzieś tam bokiem.
Pa. O kurwa.
<laughs>
Pato, Andre.
To będzie tutaj Subaru grać, kurwa, na ten.
E! Zapadłem się pod wodę!
Co?
E, pod wodę się zapadłem!
Patrz co pana Jarka!
Pana Jara!
Jebany za ciężki! A nie, już wyszedł.
Wyszłem.
Jebnąć go, jebnąć go.
Uważaj, kurwa!
<laughs> Te kurwa wyjaśnienia na sukę jest najlepsze.
Ma... Dobra.
Dobra, Anderki.
Wyścig jak najbardziej pozytywny.
No, jeszcze tu bokiem normalnie.
Na razie trzymajcie się, cześć.
Łapkujcie, subujcie, komentujcie, wbijajcie do chłopaków na po poprzednie odcinki i na razie trzymajcie się. Cześć! Co się stało?
Ja pierdolę, jak wyszedł pana sztorm!
Dobra, no to elo.
Elo.
Elo.